Politycy muszą mówić, no tam dzisiaj słyszałem, Hołownia mówi, no tu jest otwarty parlament dla pana prezydenta. Ja nie jestem politykiem i guzik mi do tego, żeby mówić dobrze o facecie, który po prostu no, został prezydentem, bo został wybrany, to trzeba jasno powiedzieć. To nie znaczy, że ja mam powiedzieć, że to jest porządny człowiek. No to jest po prostu no, facet, którego oskarżano i jakby <laughs> nie wystąpił w odpowiednim trybie, że jest Alfonsem, że po prostu się zajmował prostytutkami. Wie pan, prostytutki to jest najstarszy zawód świata i oczywiście dziewczyny bardzo ciężko pracują i tak dalej. Najgorsze, co może się zdarzyć, to są oczywiście w ich otoczeniu alfonsi. Wie pan,
Panie Zbigniewie, nie, moment, moment, to zatrzymajmy się przy tym. Czy sprawy przeszłości Karola Nawrockiego, tak bardziej eufemistycznie to nazwę, powinny zostać wyjaśnione? Nawet po tym, gdy zostanie prezydentem, nie będzie mu groziła już żadna odpowiedzialność karna.
powinny zostać...
Czy, no wiemy, że część Polaków uznała te zarzuty, które pan uznał za wiarygodne, uznała za brudną grę wyborczą.
Nie, wie pan, ja panu powiem, to, że ja w ogóle przeżyłem podziemie i tak dalej, to wynikało z tego, że ja potrafiłem popatrzeć na ludzi i potrafiłem, wie pan, w tym najtrudniejszym czasie rozpoznać, kto jest dobrym człowiekiem, kto jest złym, kto jest niebezpiecznym, kto jest niebezpiecznym i tak dalej. Plus do tego, wie pan, ja tu jest przebranie moje, ja to jestem chłopak z Pragi. Wie pan, tam pewne zasady działały. To była taka dzielnica bandycka też. No tylko ja w takich dzielnicach mieszkałem. Ale wie pan, ale pewnych rzeczy ja się tam nauczyłem. Pewnych zasad, pewnych honorowych zasad. Tam na przykład się nie biło, wie pan, w kilku jednego człowieka. Tam się takie rzeczy nie biło, bo to było niehonorowe. Było bardzo wiele rzeczy, które były niehonorowe.
A 70 na 70?
Wie pan, na pewno nie było honorowe ograbić starszego człowieka, no. Co by nie powiedzieć. Ja bym tak, ja mogę tylko tyle powiedzieć.
Nie, dobrze, tam jest szereg elementów takich, do których można by dociekać prawnie, na przykład cała ta umowa notarialna i stwierdzenie, potwierdzenie, że zapłaciłem, a teraz w kampanii mówi kandydat, teraz już elekt, że no nie zapłacił, nie od razu, z czasem pewnie się uzbierało, więc to są kwestie, które są obarczone pewną odpowiedzialnością, ale nie wobec prezydenta.
W ogóle. Tak. No ale wie pan, no ale wobec człowieka, no prezydent jest też człowiekiem, no znaczy ja sprawdzam, ja powiem tak, mam takie wrażenie, że ten człowiek, który ma być naszym prezydentem, powinien pójść na jakieś, wie pan, terapię przed kłamstwem.
Dobrze, czyli pan mówi, prawda, trzeba ją dociec do końca.
Ten facet kłamał po prostu, wie pan, raz za razem. On ma po prostu patologiczne kłamstwo. I niezależnie od tego, że został, wie pan, wybrany, to po prostu jest oczywiste, że kłamał, bo to było widać.
Ale
Wie pan, no tu guma, tu potem co innego. Tutaj, wie pan, ja nie wiem, dlaczego wyście tego nie sprawdzili, bo on po 4 dniach zrobił to badanie na obecność narkotyku. Po ilu dniach, jak pan myśli, te Narkotyki przestają po trzech.
Słyszałem, że wtedy już nic nie wychodzi, jeżeli chodzi o badania moczu.
Po trzech. Po trzech.
No właśnie.
Właśnie. No więc wie pan, no, jak mamy z patologicznym kłamcą do czynienia, to niezależnie czy jest...
Dobrze, dobrze. To panie Zbigniewie, ale żeby drugiego gościa też. Ja rozumiem emocje,
Nie, to nie jest emocja. Panie redaktorze, ja już nie muszę się emocjonować.
ale chodzi mi tylko o dopuszczenie.
Ja na to patrzę, wie pan, tak przez pryzmat normalnego takiego człowieka, nie?
Emocje są naturalne. Emocje są naturalne.
Pan redaktor powiedział, że to chuligan. Nie, to po prostu on bandyta, to znaczy z bandytami miał do czynienia, nie w chuliganami. Ja miałem z chuliganami do czynienia, ale myśmy ustawek takich nie robili w mojej młodości. A to po prostu jest bandytyzm. Dzisiaj wszyscy zapomnieli, że ten facet mianował dyrektorem oddziału IPN-u we Wrocławiu faszystę, regularnego faszystę. Nie tam, że jakiegoś, prawda, regularnego.
Ktoś może powiedzieć, że dawnego faszysty, albo że on o tym nie wiedział.
Tak? Panie redaktorze, powiedzmy sobie szczerze, wiedział, kogo wiedział.
Panie Zbigniewie, dobrze, ale dopytam jeszcze.
I mamy z takim facetem do czynienia.
I teraz ma pan taką opinię, jaką pan ma i ten pan za chwilę zostanie prezydentem i będzie mu przysługiwała prawna ochrona przed obrażaniem. I za chwilę ktoś pana poda do prokuratury i co wtedy?
Panie
Ja wiem, że dla pana po PRL-u to nie pierwszyzna.
redaktorze, mnie, to wie pan, co on może. Wie pan, naprawdę, ja już, wie pan, tyle przeszedłem w swoim życiu. Wie pan, na szczęście mam taką opinię człowieka, do którego nie można się w żaden sposób przyczepić. Znaczy, jak patrzę się na moją drogę życiową, naprawdę nie można. Ale jak chcę, proszę bardzo. Wie pan, też sobie z tym poradzę. Chodzi o to, że też on wie pan, on jest groźny również właśnie przez to, że dzisiaj będzie prezydentem. Ja nie muszę, że tak powiem, się przymilać i mówić, jak pan marszałek, pan będzie witany i tak dalej. Nikogo takiego nie będę witał. Nie będę miał, nie chcę mieć z takimi ludźmi do czynienia i tyle. No, natomiast, no, można powiedzieć tak, nie wiem, co on musiałby zrobić, żeby mnie na przykład przekonać. Wie pan, ja czasami daję się przekonać. Ja dwa razy byłem u prezydenta Dudy na spotkaniu.
Ale to jest dobre Pytanie, czy jest coś takiego, co mógłby zrobić, żeby dał się przekonać?
Dałem się przekonać wbrew mojemu środowisku. Ja jestem otwartym człowiekiem, ale nie wiem, co taki człowiek musiałby zrobić, żeby mnie przekonać. I jest to, chciałbym się tylko odnieść do tego bardzo ważnego, o czym Alik powiedział. Znaczy, to jest pytanie o też kondycję społeczeństwa, znaczy ludzi. Wie pan, mieliśmy taką sytuację, że jakiś facet z teczuszką, nie wiem, 400 tysiącami dolarów wygrał z Tadeuszem Mazowieckim. Tak?
Stan Tymiński.
Mieliśmy. Do dzisiaj wszyscy się wstydzą i nikt się nie przyznaje, że na niego głosował. A niewiele brakowało, być może by został taki typ prezydentem. Dzisiaj też tak będzie. Co się stało też? Ja się zapytuję, bo tam mam przecież kolegów, przyjaciół. Co się stało z PiS-em?
Ale pan się obraża na społeczeństwo, jak to jest?
Wie pan, nie, ja nie mam w ogóle takich w ogóle chęci, tylko pytam się, co się stało z PiS-em, który miał Lecha Kaczyńskiego za prezydenta, którego ja szanowałem, od którego ja przyjąłem odznaczenie i nigdy nie oddałem, bo go szanowałem. Różniliśmy się prawie we wszystkim, ale go nie oddałem.
Szukali kandydata, który stałby między nimi a Konfederacją.
Co się stało z tą partią, że kogoś takiego oni mogli...
Rozumiem, że celowo szukali kogoś, kto byłby bliski środowiskom narodowym i radykalnym.
To jest bardzo interesujące.